Jax. Jax, you in here?
A ja was witam, witam wszystkich moi mili, z tej strony oczywiście Caldern i będziemy przygotowywali się do kolejnej rozpierduchy w grze Mortal Kombat, tym razem jako Sonya Blade.
Oh my god. What did they do to you?
Run, girl. Run.
Przybyliśmy tu w poszukiwaniu jej partnerki, czyli Jaxa.
Blade, do not disappoint.
Oczywiście go znaleźliśmy,
I have been expecting you.
Let him go!
ale tak jak mówiłem, czeka nas soczysta
We're not part of your tournament.
On the contrary, you are very much a contestant.
rozpierducha.
You will face Sub-Zero of the Lin Kuei clan of assassins.
No właśnie. Walczymy z Sub-Zero.
Now you will feel death's cold embrace.
Jedną z ikon chyba całej serii.
Round one, fight!
Wow. No to już nie będzie takie proste. Zwłaszcza, że trochę pomajstrowałem w ustawieniach trudności i jakimś sposobem gra zmieniła mi się na najniższy poziom e, w poprzedniej walce, dlatego też tak łatwo mi poszło. Tym razem, tym razem już tak łatwo nie będzie szło. Wow, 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 wow. Odrywaj się.
Sonya wins.
Ja oczywiście postaram się jak tylko mogę, aby walka była jak najefektowniejsza, ale nie gwarantuję, że mi to się uda.
Round two, fight!
Kombosy nie są takie proste, jakby mogłoby się wydawać. Auć, zabolało. O, i udało się. To już koniec.
Sonya wins.
Done. We're leaving. Stand in my way and I'll kick your ass.
A challenge?
No. You will not be the one to challenge Shang Tsung.
You want some too? Fine by me.
O dobra, czyli walczymy z Raidenem.
Round one. Fight!
Druga walka jako Sonya. Wow. I ponownie.
Yes!
Sonya wins. Round two. Fight!
Lecimy dalej, druga runda. Ach! Jak ja tego nie lubię. Uff, udało się. Teraz on chciał uderzyć mnie swoim specjalnym X-ray atakiem. Niestety mu się nie udało. Gdzie się teleportujesz? Ja ci dam. O, ale to było niezłe.
Yes!
Sonya wins.
Enough of this!
No cóż, Bóg piorunów.
Shield your eyes.
What?
Albo po prostu dał się specjalnie pokonać.
Shield your eyes.
Jax, come on, we're out of here.
About time.
You aided their escape.
You allowed them to escape.
They will not get far.
Come on, Jax, move it! That's an order.
Oh, so you're in charge now?
Special Forces Command, this is Sonya Blade. Where's that evac? Affirmative. Almost home, soldier. By order of Shang Tsung, no one leaves this island. I don't have time for this.
No, teraz będzie nas chyba czekała całkiem niezła walka, ponieważ będziemy walczyli
Out of my way.
Round one.
dokładnie naraz z Jade i Kitaną.
Fight!
Mam nadzieję, że jakoś dam radę, a muszę je pokonać na jednym pasku zdrowia.
Innymi słowy, jak najmniej obrywać. Na szczęście one nie walczą we dwie w tym samym momencie, tylko mogą się zmieniać. Uuu, nieźle dostałem. Uuu, to może być mój koniec. Uff, na szczęście Kitanę złapałem. Cóż, obie te panienki są, a, dosyć trudne do pokonania osobno, a co dopiero razem. Dobra, Jade pokonana. Uff, ledwo.
Sonya wins. Round two, fight!
Aj, Jade. No, szybciej. Ładnie. No, jeszcze raz, szybko, szybko. O, okej, ładnie, ładnie. Dobra. Uuu, zabolało. Nie ma to jak walczące kobiety, prawda? No już prawie. Dobra. Jeszcze jeden cios, jeszcze jeden cios.
Sonya wins.
Na początku te walki są dosyć łatwe.
Sure don't need any more surprises like them.
Z czasem one stają się znacznie trudniejsze.
How you holding up?
I'm fine.
Liar. After I get you to base, I'm coming back. Kano's still here somewhere.
Your obsession with him is gonna get you killed.
I trusted him.
Yeah, we all did.
But I was the one he used.
O, leci ratunek.
I think our ride's here.
O, oczywiście. Nie mogło być inaczej.
No! Damn you!
You have a challenger, Kano.
No właśnie.
Pretty boy ain't gonna save you this time.
Z nim może nie być tak łatwo. On zawsze mnie wkurzał.
Round one. Fight!
Ma kilka wkurzających ataków. O właśnie, to był jeden z nich. Wbija się w kulkę i leci przez całą mapę. No, szybko. Ajajajaj. Ach. Aby mnie tylko nie dopadł X-ray atakiem. No, nie udało mu się i jeszcze nawet go stracił.
Sonya wins.
Ponieważ już go użył, ale dostał w mordę.
Round two.
A ja X-ray atak mam załadowany.
Fight!
I go wykorzystam. Auć. Gdzie uciekasz? Chodź tu. Boom. Boom.
Sonya wins.
No i na tym chyba zakończymy chapter Sonya Blade.
You're coming with me.
Kano is not your prisoner.
At least help Jax. He needs a medic. Bastard.
Dobrze, moi mili. Kolejny chapter za nami. Komentujcie, subskrybujcie i e, oceniajcie film, jeśli wam się podoba.
There she is.
A ja się żegnam i do usłyszenia w następnych chapterach.
Sonya, you all right? Hey, looks like you found him. What's up, Sarge?
Na razie.
He's in... Hey, what are you doing?
It's okay. He's cool.
Jax!
Seriously, he's cool.
That's amazing.
Told you. Turns out he's a god.
Thank you, Raiden.
Gratitude is unnecessary. I have foreseen events, like memories of my future. They lead me to believe that you are all connected to Earthrealm's fate.
What have you foreseen?
In my visions, Shao Kahn becomes invincible. He destroys all life in Earthrealm. We will all die.
I believe these flashes are a guide to defeating Shao Kahn, but disrupting the flow of time can have serious consequences.
I'm not worried. I bet you could win this thing no problem.
Unless directly challenged, I cannot participate.
What should we do besides standing around looking pretty?
For now, the tournament must run its course.
All right then. We're with you, Raiden.